Cześć, ja jestem Tomek, a to jest kanał Preppersowy. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobić, jeśli zgubicie się w lesie. W jaki sposób szybko znaleźć najbliższą drogę lub ścieżkę i bezpiecznie wrócić do domu. Serdecznie zapraszam. Skąd pomysł na ten odcinek? W tym roku bardzo wcześnie rozpoczął się sezon grzybowy. Dużo ludzi już dzisiaj chodzi po lasach i zbiera grzyby. Co roku słyszymy o sytuacji, kiedy jakiś grzybiarz nie wraca już z grzybobrania do domu. Jak to możliwe, skoro Polska jest gęsto zaludnionym krajem, a lasy państwowe są gęsto poprzecinane drogami leśnymi, ścieżkami, duktami, oddzieleniem pożarowym czy melioracją? Okazuje się, że dużo osób, które gubią się w lesie, ma problem z utrzymaniem kierunku i z odnalezieniem najbliższej drogi. Jeśli znajdziemy najbliższą drogę i będziemy trzymali jeden kierunek, najczęściej trafimy szybko i bezpiecznie do cywilizacji. Pokażę Wam dzisiaj bardzo skuteczną technikę odnalezienia najbliższej drogi, poruszając się, którą będziemy w stanie wyjść z lasu albo trafić do cywilizacji. Wykorzystam dwa przedmioty, niewielkie przedmioty, które znajdują się w moim leśnym EDC. To są przedmioty, które staram się mieć awaryjnie ze sobą w lesie zawsze. Jeżeli chcecie zobaczyć, co więcej znajduje się w moim tegorocznym narzędziowniku EDC, zapraszam Was do obejrzenia pełnego filmu, gdzie prezentuję całe jego wyposażenie. Dzisiaj zajmiemy się dwoma przedmiotami. Pierwszym z nich jest kompas, w zasadzie busola marki Silva. Jest to Silva Field. A drugim przedmiotem jest wykonany przeze mnie własnoręcznie panel sygnalizacyjny. Panel ten wyciąłem z jakiejś niepotrzebnej pomarańczowej, żarowiastej tkaniny. Wyposażyłem już go wcześniej w sznureczki, które umożliwiają zamocowanie na drzewie. Na koniec pokażę Wam również, co zrobić, jeżeli nie mamy ze sobą tych dwóch przedmiotów. To znaczy, jak określić kierunki świata i jak oznaczyć miejsce, które będzie naszą bazą wypadową do odnalezienia leśnej drogi. Moje założenie jest takie. Zszedłem ze ścieżki, szukałem grzybów, zakręciłem się w lesie i w pewnym momencie okazało się, że chyba nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, z której strony przyszedłem, gdzie jest droga, z której zboczyłem. Chcę ją odnaleźć. Wybieram więc drzewo.
To będzie punkt, z którego będę wyruszał, żeby znaleźć tą drogę, a jeśli jej nie znajdę, będę do niego wracał. Zaczniemy od tego, że musimy wyznaczyć za pomocą kompasu kierunki świata. Ja użyję mojej Silvy Field. Na początku będę chciał wyruszyć w kierunku północnym. Północ jest tam. Do tej techniki nie potrzebujemy dobrego, dokładnego kompasu. W zasadzie wystarczyłby kompas guzikowy. Taki, który znajduje się na wielu paskach moich plecaków. Tego typu kompas guzikowy w zupełności wystarczy nam do tej techniki. Musimy określić tylko kierunki świata, musimy wiedzieć, gdzie jest północ, południe, wschód i zachód. Niepotrzebne nam dokładne azymuty, a tylko określenie kierunków świata. Co ciekawe, nawet jeżeli byłby to kompas słabej jakości i doszłoby do rozmagnesowania igły magnetycznej, nie ma to w tym momencie większego znaczenia. Chodzi po prostu o to, żebyśmy cały czas poruszali się w jednym i tym samym kierunku oraz byli w stanie wrócić do drzewa, które jest naszą bazą. Wybrałem drzewo. Zaczynam od umieszczenia panelu sygnalizacyjnego na drzewie w taki sposób, żeby był mniej więcej na wysokości mojego wzroku i największa jego część, żeby była skierowana w stronę, w którą najpierw będę się udawał szukając drogi, w tym przypadku na północ. Po co ten panel? On pozwoli mi w zasadzie w każdych warunkach bezpiecznie trafić do miejsca, z którego rozpoczynam poszukiwania. Będzie widoczny od strony północnej. Sprawdzę jeszcze kierunek i przemieszczę się 100 metrów od tego drzewa. Wyznaczam sobie kierunek północny. Szukam charakterystycznego punktu, w tym przypadku wysokiego drzewa, które widzę przed sobą na kierunku północnym, i w jego stronę będę przemieszczał się równe 100 metrów. Skąd będę wiedział, że pokonałem już 100 metrów? Użyję techniki parokroków. Mniej więcej 65 parokroków dorosłego człowieka to około 100 metrów. Zaczynam w takim razie od drzewa przemieszczać się w kierunku północnym 100 metrów. Liczę parokroki. Raz, dwa, 3, 4, 5, 5, 1, 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 6, 6, 1, 6, 2, 6, 3, 6, 4, 6, 5. Przeszedłem 100 metrów w kierunku północnym. Niestety nie widzę żadnej drogi. Co teraz? W tył zwrot i wracam do znacznika. Wróciłem do mojego znacznika. W kierunku północnym od niego w odległości 100 metrów nie odnalazłem żadnej drogi. Kiedy pokonałem te 100 metrów, rozejrzałem się oczywiście naokoło. Nie widziałem żadnej drogi. Przemieszczę w takim razie znacznik w taki sposób, żeby był widoczny na kierunku południowym. Teraz wykonam to samo, idąc na południe. Znowu pokonam 100 metrów i spróbuję dostrzec jakąś drogę. Jeśli to się nie uda, wrócę tutaj z powrotem, idąc tym razem na północ. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 5, 6, 5, 7, 5, 8, 5, 9, 6, 6, 1, 6, 2, 6, 3, 6, 4, 6, 5. 100 metrów w kierunku południowym. Dalej nic. Nie widzę żadnej drogi. Wracam do znacznika. Wróciłem do znacznika. Teraz przesunę go w kierunku wschodnim i znowu pójdę 100 metrów. Oczywiście, gdybyście znaleźli chudsze drzewo albo mieli szerszy znacznik, moglibyśmy uniknąć tego przemieszczania panela, tak żeby był widoczny z każdej strony. Ja jednak wolę to rozwiązanie, bo większa powierzchnia pozwala mi szybciej i łatwiej dojrzeć znacznik, do którego muszę wrócić.
Idę na wschód. Raz, dwa, trzy, cztery, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Pokonałem właśnie 100 metrów od znacznika w kierunku na wschód i wydaje mi się, że widzę przed sobą drogę. Podejdę tam sprawdzić. Nie myliłem się, odnalazłem drogę i to właśnie ta droga, z której zboczyłem w głąb lasu, szukając grzybów. Teraz wystarczy określić kierunek marszu, w którym muszę udać się, żeby wyjść z tego lasu. Poznaję jednak tą drogę i nawet nie posiadając busoli czy kompasu, jestem w stanie stwierdzić, że muszę iść w tamtym kierunku. Co natomiast, gdyby nie udało mi się odnaleźć żadnej drogi, przemieszczając się w kierunku północnym, następnie południowym, na wschód i na zachód. Wracam z powrotem do drzewa, do mojego znacznika i wykonuję dokładnie to samo, zaczynając od kierunku północnego, przemieszczając się tym razem o 200 metrów. Gdyby to się nie udało, zwiększę dystans do 300. Dzięki temu zawsze znajdę w końcu najbliższą drogę. Jeżeli działacie w silnym stresie albo jesteście bardzo zmęczeni, a macie coś do pisania, możecie również na bieżąco notować wyniki naszych poszukiwań. Wystarczy zaznaczyć sobie na kartce X-em punkt, z którego wyruszamy. Następnie linie obrazujące pokonanie pierwszego dystansu 100 metrów w kierunku północnym, południowym, wschodnim i zachodnim 100 metrów. Jeżeli nie znajdziecie drogi, poruszając się 100 metrów w kierunku północnym, skreślamy naszą pierwszą linię. Jeżeli nie uda się również w kierunku południowym, skreślamy południe. Wschód, niepowodzenie, skreślamy. Zachód również. Następnie wydłużamy nasze dystanse. 200 metrów, dalej 300 metrów i tak dalej, aż znajdziemy wreszcie drogę. Tak jak widzicie, warto mieć ze sobą te dwa przedmioty i znać technikę, którą Wam dzisiaj pokazałem. Kompas, który użyłem, to Silva Field, ale w tym przypadku sprawdziłby się nawet najmniejszy kompas guzikowy.
Jeśli chodzi o panel sygnalizacyjny, tak jak widzicie, waży prawie nic, zajmuje bardzo mało miejsca i wykonałem go w zasadzie bezkosztowo. Użyłem jakąś starą tkaninę, wyciąłem panel, przymocowałem 4 sznurki, to w zupełności wystarczy. Oczywiście zamiast tego możemy użyć na przykład jaskrawą koszulkę albo coś innego, co zwróci naszą uwagę, kiedy będziemy wracali do wyznaczonego znacznika. A co jeżeli nie mamy ze sobą busoli, kompasu, smartfona czy nawigacji satelitarnej? Jak określić kierunki świata w terenie? Przy okazji tego, że wyszło słoneczko, pokażę Wam jedną z moich ulubionych technik określania kierunków świata w terenie. Technika nazywa się gnomon. Wykorzystuje ona słońce, w zasadzie ruch słońca, do bardzo precyzyjnego określenia kierunków świata. Minusy tej techniki są takie, że musi to być oczywiście słoneczny dzień. Musimy znaleźć też w lesie miejsce niezacienione. No i potrzebujemy na to 15 do 20 minut. Technika jest więc dość czasochłonna, ale jest bardzo dokładna. Co będziemy potrzebować? Ja wykorzystam patyk i dwa krótsze patyki. Możecie wykorzystać jakąś tyczkę i dwa kamienie. Ja akurat nie mam tutaj pod ręką kamieni, wykorzystam więc jeden dłuższy patyk, który będzie tyczką rzucającą cień, a to będą znaczniki miejsca, gdzie ten cień pada. Zaczynamy od tego, żeby wbić w ziemię patyk, czyli naszą tyczkę rzucającą cień. Następnie jednym krótszym patykiem oznaczę dokładnie punkt, w którym pada cień naszej tyczki, a w zasadzie gdzie kończy się ten cień. Teraz czekamy minimum 15-20 minut i wbijemy kolejny znacznik w miejsce, gdzie przemieści się cień rzucany przez naszą tyczkę. Czekamy w takim razie 20 minut. Minęło ponad 20 minut, cień wyraźnie się przemieścił. Co dalej? Umieszczamy kolejny znacznik. Linia pomiędzy dwoma znacznikami wskazuje kierunek wschód-zachód.
Natomiast linia pomiędzy naszą tyczką rzucającą cień a znacznikiem to kierunek północ, południe. Północ jest więc tam, południe tam, wschód, zachód. Tak jak widzicie, technika jest dość czasochłonna. Możemy wykonać ją również tylko w słoneczny dzień, ale bardzo precyzyjnie możemy określić kierunki świata. Za chwilę pokażę Wam również za pomocą busoli, czy dokładny jest wyznaczony przez nas kierunek. Oczywiście nie posiadając panelu sygnalizacyjnego możecie jako znacznik wykorzystać coś innego, na przykład charakterystyczny punkt w terenie, charakterystyczne drzewo, albo na przykład można wykorzystać nasz gnomon właśnie jako znacznik. Zawieszę na tyczce czapkę i jak widzicie sama wskazuje kierunek, w którym powinienem iść. Jeżeli zastanawiacie się, czy trzeba aż tak kombinować, żeby bezpiecznie wrócić z grzybobrania do domu, to macie rację, nie trzeba. Wystarczy po prostu nie gubić się w lesie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.